Proszę Państwa, witam serdecznie w rozmowach w tłoku. Dziś z czołówką polskich artystów będę rozmawiał o bardzo poważnej rzeczy, mianowicie o abonamencie telewizji publicznej. Komu i do czego jest potrzebny, prawda? Proszę Państwa, i czy to prawda, że 31% sukienek pani Patrycji Koteckiej jest właśnie finansowanych z abonamentu, moi drodzy? Proszę Państwa, ja właśnie sobie dzisiaj pozwolę skorzystać i czytać z laptopa pana Ziobry, bo się okazało, że prokuratura sprawdziła, że jest tam bardzo dużo różnych scenariuszy.
Słyszałem, że...
I między innymi był scenariusz napisany przez Patrycję Kotecką, scenariusz rozmów w tłoku. I ja właśnie będę z tego właśnie oto laptopa czytał, więc zaczynajmy. Witam mistrza.
Witam.
Dobry wieczór, dobry wieczór państwu. Dobry wieczór.
Przepraszam bardzo, ale witam Andrzeja Wajdę oraz Daniela Olbrychskiego. Witam serdecznie.
Witam państwa. Dzień dobry.
Tak.
Witam pana, panie Szymonie.
Moi drodzy, panowie, obaj jesteście przeciwko zniesieniu abonamentu TVP. Dlaczego? Co jest dobrego w abonamencie, który widzowie płacą TVP?
<laughs> No jak to, panie redaktorze? No wszystko. No przecież ja połowę swoich filmów sfinansowałem właśnie z abonamentu. No cała wódka do wesela zakupiona była z abonamentu.
Tak, pamiętam zresztą to zdarzenie.
No.
<laughs>
Całe... Danielu, nie przerywaj mi, bardzo cię proszę.
Coś jeszcze, tak?
Całe żelazo z człowieka żelaza z abonamentu. No.
Ale to ciężkie musiało być bardzo, prawda?
Boże, Boże, jaki pan jest naiwny, redaktorze. Przecież, że żelazo to od razu ciężkie musi być. Nie, nie, nie. To było żelazo w tabletkach. Muszujące. Jurek Radziwiłowicz, odtwórca głównej roli, cierpiał wtedy na niedobór.
Tak, pamiętam. Słyszałeś, że teraz u Zanussiego ma grać ta nowa wschodząca gwiazda polskiego kina?
Nie denerwuj mnie. Ta, co miała grać u mnie w dżumie.
Nie, ta druga.
A, ta od cholery. A bo pan redaktorze, pan widzę, że pan nie kuma.
Kum, kum, tak trochę.
Robimy teraz taki tryptyk, robimy. Wie pan, trzy choroby. Cholera, dżuma, trądzik.
A, dobra, tak.
A! Wiem, Danielu, o kim mówisz, wiem, o kim mówisz. Pani Lodzia, prawda? Pani Lodzia.
O!
A, szkoda, że jej tutaj nie ma, bo ona taka słodka
No ja też żałuję. Miałem
Panie
jest, panie
przyjemność poznać urocza
Andrzeju,
redaktorze.
kobieta.
proszę nie
Urocza.
Nie ma.
przekręcać naprawdę, bo ona jest bardzo czuła na tym punkcie. Nie Lodzia, tylko Dodzia.
Tak.
Przepraszam, nie, ojejku, nie, właściwie Doda, cholera, nie, dobra.
No popierdzieliło mi się, no trudno.
Właśnie, więc panie Andrzeju, mam dla pana niespodziankę, dlatego że Doda jest właśnie dzisiaj z nami.
Tak.
Jest, proszę bardzo, jest!
Nie! Naprawdę?
Cześć, cześć, cześć!
Proszę bardzo.
Super! Ale fajnie jest. Szymek, Szymek, a co to jest? Co to jest? Trzech wieszczów?
No coś tak...
Mickiewicz, Słowacki i Kurski. Super!
Witam panią,
Pani Dodo,
Hej!
witam.
Cześć, witam was.
Rączkę całuję.
genialnie pani wygląda.
Witam was, chłopaki, od razu was zaskoczę.
Słod.
Słuchajcie, bo akurat wiem, z kim mam do czynienia.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Otóż
No.
Tak.
Daniel Jędrek.
<laughs> Nie, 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 nie.
Odwrotnie.
Odwrotnie, matko?
Tak.
Dobra.
Jędrek, Daniel, dobrze?
Nie, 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 nie.
Nie? Matko, to jak to?
Odwrotnie, odwrotnie, właśnie odwrotnie.
Jeszcze bardziej odwrotnie? Nie, dobra, to ja już nic nie kumam.
Ale nie szkodzi, nie szkodzi.
<laughs> Nieważne.
Szczerze pani powiem, bardzo dobre zdania do mnie dotarły o pani od kolegów z branży i dlatego muszę pani powiedzieć, mam dla pani propozycję.
Przepraszam, powaliło cię? Słuchaj, przepraszam, musisz sobie zapamiętać, że moje ciało jest świątynią kultury i sztuki, a nie domem schadzek.
Wiemy, wiemy, wiemy.
Danielu, co ona za głupotę opowiada? Przecież miała być rozluźniona.
Spokojnie, ona zaraz się rozluźni.
I jestem. Właśnie, że...
To twój autorytet na nią tak działa.
No, nie dziwię się, nie dziwię.
Boże.
Przepraszam bardzo, ale nad tym jeszcze tutaj musimy popracować. Proszę państwa, Doda, ja myślę, że pan Wajda nie miał nic złego na myśli, naprawdę, także wybacz,
Tak. Oczywiście,
No, mam
dokładnie.
oczywiście, nie miałem, nie
nadzieję.
Po prostu kręci nowy film, on bardzo by chciał.
miałem. Tak.
Reżyserem jest, Doda.
Tak, reżyserem jest, kręci film.
Reżyser.
Znam paru reżyserów.
Panie Danielu, tak, kręci nowy film i by chciał, żebyś po prostu u niego wystąpiła, ale wiem, że chyba będzie ciężko, dlatego że ty masz zagrać w filmie pana Zanussiego. I właśnie, jaki to jest tytuł? Serce na dłoni?
Otóż rzeczywiście mam zagrać u Krzysztofa i tylko, że to jest tytuł roboczy, wiesz, Serce na dłoni, bo od kiedy na planie u Krzysztofa pojawiła się królowa, czyli oczywiście ja, Krzysztofowi przypomniało się całe kino moralnego niepokoju i postanowił zmienić tytuł na Doda jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Zajebiste, prawda? <laughs> Facet ma dynię.
Bardzo interesuje. Bardzo interesuje.
No tak. Znaczy ja właśnie zastanawiam się, czy byłoby to kino moralnego, czy może oralnego niepokoju, bo tak się zastanawiam, czy to nie...
O!
Nie, przepraszam.
<laughs> Coś pan dobrze powiedział.
Dobra, nie, ja się wycofuję, ja jednak jestem dziennikarzem.
Panie Madziu, może by się dało załatwić z Krzysiem, żeby przełożył te zdjęcia z pan... Daniel, może ty byś z nim pogadał.
Co?
Niech nakręci najpierw coś ze samymi chłopcami, a ją się potem jakoś doklei.
Krzysiek był po prostu pierwszy.
Krew mnie zaleje zaraz, no.
No niestety, był pierwszy, zresztą facet jest, no kumaty gościu, no nieważne.
Spokojnie, mistrzu. Spokojnie.
No powiedzmy.
W każdym razie, jak Doda coś obiecuje, to słowa dotrzymuje. No chyba że zdarzy się jakiś taki zupełnie nieprzewidziany losowy wypadek i na przykład niespodziewanie zupełnie wyleje sobie centralnie na stanik jogurt.
Dobrze, pani Dodo, to w takim razie ja, że tak powiem, przejmuję pałeczkę. Ile, Andrzej, ma pani zapłacić, żeby się pani centralnie oblała jogurtem?
No właśnie, no.
No.
<laughs> Przypomnę, że to są pieniądze abonentów TVP, także może pani podać sumy dowolne.
Niech pani się nie
Luzik!
Aha!
krępuje.
Ja na pewno nie będę tak pazerna jak ta cała Hanna Lis. I na pewno nie zaśpiewam sobie 60 tysięcy złotych. Ja poproszę jedynie o marne 59 900 złotych za odcinek. Skontaktuj się z moim agentem, dobra?
No dobrze, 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 ale gdzie go mam znaleźć, tego agenta?
To chyba Andrzej, tak.
No jak to gdzie? Na naszej klasie, jak wszystkich agentów. <laughs> Boże.
Ja ci pomogę, Andrzej, znajdziemy razem.
No poszukamy, poszukamy. No proszę pani, rola...
Poszukamy, tak.
No właśnie, jaka to jest rola? Opowiadaj, malutki.
Pani Lodziu, pani Lodziu, pani Lodziu.
Dodziu, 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 Dodziu.
Dodziu, przepraszam bardzo, pani Dodziu.
No właśnie.
Pani Dodziu, rola jest świetna, powiem oscarowa.
Tak, Dodo.
Mam nadzieję.
Napisałem ją specjalnie, specjalnie dla Mai Komorowskiej. Ale coś jej tam wypadło, prawdopodobnie dysk. No i niestety nie może. Zagra pani matkę Daniela.
Przepraszam bardzo.
Wiedziałem.
Chyba cię centralnie powaliło. Posłuchaj, gościu, prędzej mi lewa pierś wyemigruje zarobkowo do Anglii, niż zagram czyjąkolwiek matkę.
Boże.
Błagam, błagam, niech pani to zrobi. Dla mnie i dla sztuki.
Dla sztuki?
Tak.
Słuchaj, może... Dobra, dla sztuki to zrobię. Fajna babka. Dobra. Nie. Słuchajcie, obydwie jesteśmy intelektualistkami.
To prawda, tak. I należycie do awangardy w ogóle, dwie.
Naprawdę. Żebyś wiedział, odsep się zresztą.
Dziękuję, dziękuję ci, Danielu, pięknie to załatwiłeś, muszę powiedzieć.
Nie ma za co, mistrzu, nie ma za co.
Przywitaj się ze swoją filmową matką.
Piątka.
Piątka, Andrzej.
Bardzo proszę, bardzo proszę. Tu jest scenariusz, pani Dodo.
O matko, jaki śliczny!
Pani Lodzio.
Będzie próba?
Zaczynamy, proszę bardzo. Wziąłem nawet kamerkę.
Boże.
Przez przypadek jest nawet kamerka ze mną, proszę bardzo.
Matko, widzę swoją rulkę.
Jest kamera i to taka porządna.
I
To co, mogę?
zaczynamy. Scena czwarta.
Próba, tak, dobra.
Ujęcie drugie. Proszę bardzo, akcja.
Już?
I już. I proszę bardzo.
Już.
Synu mój, synu.
Ja pierdolę.
Nie.
Daniel, no. Daniel, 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 tyle razy cię prosiłem, nie bądź wulgarny. Ale niech pani spróbuje jeszcze raz.
Przepraszam.
Niech pani... Zna pani Maję Komorowską?
Nie.
No, no właśnie. To niech pani poleci Komorowską bardziej, tak jakby, wie pani, tak niżej, zdecydowanie niżej. No, proszę bardzo, jeszcze raz.
Aha.
I proszę, akcja!
Synku, odejdź od okna, bo znów cię Niemcy zobaczą i postrzelą, a nie stać nas na nowy kaszkiecik.
Nie, nie. Stop, stop, stop. Nie, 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 nie.
Nie?
Nie rozumiemy się. Niech pani spróbuje tak bardziej nosowo, tak bardziej nosowo, tak jakby pani chciała te zatoki rozsadzić, no.
Aha.
Proszę bardzo, jeszcze raz.
Dobrze.
Uwaga, kamera.
3, 4.
Akcja!
Twój ojciec już 4 lata u partyzantów siedzi.
Świetnie!
Może mu pozwolą wstać, to wróci. To Słuchaj, nieważne, idę szmuglować mięso, no zostań.
Cudnie!
Aha, i nie otwieraj drzwi, sami je wyważą. No uśmiechnij się, nieważne.
Świetnie. Kapitalnie, kapitalnie, pani.
Boże, co mi się stało?
Dziękuję pani, pani Lodziu.
Matko, słyszeliście to? Boże, jakiś taki dziwny głos.
Doda, jesteś wspaniała, niesamowite.
Świetnie, świetnie, pani Lodziu, naprawdę jestem pod wrażeniem, pod
Bardzo ładnie.
Ja też.
Ja też.
wrażeniem. Ma pani tę rolę, kamera panią kocha.
Słucham? Słuchaj, ja nie jestem jakąś lesbą, żeby mnie jakaś kamera miała kochać.
Ale to nie o to chodzi.
No dzieci, błagam was. Błagam was, dzieci. Dzieci, nie wychodźcie z roli, proszę bardzo, Danielu, teraz ty skup się i z takim synowskim wzruszeniem złap matczyną pierś i z uczuciem, bardzo proszę, graj.
O, matko moja!
Tak. Tak.
Matko rodzona, przepraszam, mamusiu! Nie, ja nie mogę! Nie, Andrzeju! Zamieńmy ją! Niech będzie wiejską, prostą, jędrną, jurną chłopką.
Błagam cię, błagam cię, Danielu, nie.
Ty samico!
Danielu, nie.
Krasawico!
Boże, Boże.
Chodź, pokaż mi tu swoje lico! No co?
Danielu, nie przerywaj mi, nie przerywaj mi ciągle ujęcia, jesteś tylko aktorem.
Ja wolę tak, ja wolę tak! Co? No jestem
Bardzo cię proszę.
Powtórzmy to, co się tutaj dzieje.
aktorem!
I to właśnie, proszę państwa, tak, i właśnie tu w TVN jest misja, w rozmowach w tłoku.
Danielu, Danielu,
Ja żegnam się z tym laptopem,
cudnie.
Nie, zajebioza, naprawdę.
naprawdę bardzo dziękuję i zapraszam na końcówkę muzyczną. Tego nie ma w scenariuszu.